Na pytanie, kim dla mnie, dla nas był ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski, na to proste pytanie nie można wprost odpowiedzieć, bo to jest jakiś rodzaj też przemiany, to jest rodzaj dochodzenia, kim dla mnie był ksiądz na każdym etapie, na pewno kimś innym. Ja przychodząc do Fundacji imienia Brata Alberta w 2006 roku traktowałem księdza jako pracodawcę. Przyjmował mnie do pracy jako terapeutę. A później był etap bliższej współpracy w zarządzie Fundacji imienia Brata Alberta. Później były spotkania autorskie, gdzie wydawał książki. Pokazywał się od strony takiej ojcowskiej, gdzie współpracował i miał kontakt z naszymi niepełnosprawnymi podopiecznymi. Więc na pytanie, kim był dla mnie, na pewno dobrym pracodawcą, słuchającym człowiekiem, w jakimś sposób odważnym człowiekiem i na pewno dużym wizjonerem, jeśli chodzi o kwestię rozwoju fundacji, o to, co stworzył w 1987 roku.